Zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami będziemy musieli wprowadzić pole rozmiaru. To pole rozmiaru będzie tyczyło się akurat produktu naklejki. I to jest troszeczkę inna forma rozmiaru, aniżeli odzieży, którą również będziemy tworzyć. Na tą chwilę jednak skupimy się na tym, co należałoby zrobić. Oczywiście w zakładce sklep, produkty i typy produktów mamy naklejkę, a następnie zarządzanie polami. To jest to, co nas najbardziej interesuje. I teraz oczywiście będziemy musieli wybrać odpowiednio pole. Na pewno to pole będzie nazywało się jako rozmiar. Kolejną kwestią to będzie element w postaci wpisanej listy. Będzie to lista tekstowa. Ja nie chcę tu mieć listy wyboru, ale chcę mieć pola typu radio, dlatego że będę mógł wybierać kilka rozmiarów dla danej pozycji, dla danego produktu i oczywiście te elementy będę mógł zaznaczać dowolnie. Zapiszę ustawienia i teraz oczywiście przejdziemy do listy wartości. Tą listę wartości dopuszczalnych możemy dodać w kroku numer 2. Jednak zapiszę ustawienia pola i przejdę już do całkowitego elementu. Po pierwsze, na pewno to pole rozmiaru w przypadku naklejki będzie wymagane. Możemy dodać dowolne objaśnienia i teraz jedziemy poniżej. Poniżej nas interesują dwie rzeczy. Ustawienia pola rozmiar. To jest bardzo ważne, dlatego że liczba wartości niech będzie bez ograniczeń. I teraz lista wartości dopuszczalnych. Tutaj oczywiście musimy zawrzeć rozmiary takich elementów, które mamy u siebie w sklepie. Ja na przykład ustaliłem, że tych rozmiarów będzie 4, więc dodam 4 poglądowe rozmiary z standardowym komunikatem, który masz poniżej, możesz się zapoznać i zobaczysz, o co chodzi. Chodzi o ustawienie klucz, jest pionowa kreska i etykieta. I w ten sposób oczywiście będę dodawał u siebie w sklepie. Moje elementy wyglądają w następujący sposób. Mam 4 rozmiary, tak jak wspominałem. Mam rozmiar S, M, L i XL. Oczywiście po pionowej kresce są informacje dla naszego klienta, czyli jest to rozmiar S, jakiej wielkości. I tutaj chodzi o elementy typu wysokości, szerokości, dlatego jest to popisane troszeczkę z numerologią anglojęzyczną, ale takie było założenie. I zapiszę ustawienia. Oczywiście te elementy, które dodałem, jeszcze odpowiednio sobie tutaj skoryguję pod względem ustawień wprowadzania. Po zapisaniu przejdę kolejny raz w produkty i teraz oczywiście wezmę sobie produkt numer 1, bo to jest produkt numer 1 typu naklejka. Wyedytujemy sobie ten produkt i w bardzo prosty sposób ustawię sobie S, M, K, zapiszę dany produkt. W ten sam sposób mogę zrobić sobie produkt numer 2, L, M, K, XL. I tak to wygląda. Pamiętasz, na stronie głównej mieliśmy dodane hurtowo produkt. Ten produkt miał jakąś konkretną zakładkę. Oczywiście chodzi tu o, zaktualizuje się ustawienie sklepu. Chodzi o ustawienie czegoś takiego jak przełączania elementów właśnie poprzez numer produktu, ja to tak nazwałem.
Proszę bardzo, rozmiar dla produktu numer 2 jest M, L, XL, a dla produktu numer 1 ten rozmiar będzie znacznie mniejszy. SK i MK. Także jak widzisz, te elementy możemy dowolnie zmieniać. Oczywiście jest to wszystko jeszcze bardzo rozsypane w układzie, ale tym będziemy się dalej zajmować. Pozostaje jeszcze kwestia, którą tutaj nie rozstrzygnąłem, to jest kwestia kategoryzowania projektów. I na tą chwilę mam kilka możliwości. Jedna z możliwości to będzie dodawanie w produkcie danej kategorii, w produkcie w elemencie sklepu produktu lub ewentualnie stworzenie kategorii, która będzie podpięta do rodzaju zawartości produkty, te, które są widoczne na stronie głównej. Jak pewnie zauważyłeś, mamy tutaj wiele różnych koncepcji. Na tą chwilę oczywiście nie mam jeszcze słownika, ten słownik będę musiał utworzyć, a słownik podepnę do elementu rodzaju zawartości produkty w Drupalu. Wykorzystam tutaj tą standardową strukturę, którą się tworzy przy kategoryzowaniu rodzaju zawartości już wpisaną w systemie Drupal. To krok po kroku. Przechodzimy oczywiście do zakładki kategorie. Tutaj mamy kilka elementów. Jak widzisz, są to znaczniki, czyli tak zwane te tagi, standardowo jest to przetłumaczone. No i elementy kategorii newslettera. Ja oczywiście muszę dodać kolejny słownik. Ten słownik będzie się nazywał kategorie. Mam dodatkowe elementy jak taksonomii menu. Na razie się tym nie będziemy zajmować. To będzie nam potrzebne już przy układzie, który będziemy tworzyć. Zapiszemy ustawienia i właściwie możemy sobie stworzyć kilka podstawowych kategorii. Ja nie dodałem terminów. Te terminy w kategorii dodamy. To będzie oczywiście kategoria numer 1. Opisu nie potrzebujemy. Na razie, jak pewnie zauważyłeś, jeszcze mamy problem, bo adresy URL są nieskonfigurowane. Cały czas jesteśmy na etapie dołączania elementów do produktu i tutaj te opcje mogą być na razie jeszcze zachwiane. To będziemy ustawiać oczywiście za kilka lekcji. Kategoria numer 2. OK. Zapiszemy. No i kategoria numer 3. Teraz koncepcja jest bardzo prosta. Po włączeniu tego słownika, oczywiście, tak jak Ci powiedziałem wcześniej, w strukturze rodzaju zawartości, produkcie, zarządzania polami, tutaj oczywiście dodam sobie takie pole jak kategoria i to pole wybiorę oczywiście jako odnośnik do terminu. Tak? Będzie to jakaś lista wyboru bądź pola typu radio. Ja myślę, że lista wyboru jest odpowiednia. Zapiszemy ustawienia. Będzie to słownik kategorii. I oczywiście tutaj będę mógł wybierać bez ograniczeń dowolną ilość elementów. Zapiszemy. I teraz o co chodzi? Pokażę Ci taką prostą rzecz. Na początek oczywiście nasz produkt, który mamy na stronie głównej, trzeba wyedytować. Dodamy sobie do kategorii 1 i 3 i zapiszę ustawienia. I teraz oczywiście możemy zobaczyć na dole, jak widzisz, produkt jest widoczny w kategorii 1 i 3. Ale pytanie jest jeszcze innego typu. My na razie widzimy produkty, które są rodzajami zawartości w Drupalu. Jest jeszcze koncepcja taka, żeby kategorie nie podłączać w produkcie tutaj widoczne, tylko w elementarnych produktach, które są dodane poprzez sklep. Oczywiście w bardzo prosty sposób zyskamy tutaj możliwość dodania typu pola w produktach, typach produktów, naklejce, zarządzaj polami. Wykorzystamy już to pole, które istnieje. Tutaj jest coś takiego jak kategoria. Ja dodam sobie ten element do naszego produktu i coś Ci pokażę. Oczywiście element jest skonfigurowany, to pole jest skonfigurowane standardowo. Dodamy je w elemencie, następnie w sklepie, w produktach wyedytujemy i dodamy powiedzmy do kategorii 1 i 3 pierwszy produkt, zapisz i drugi produkt dodamy do kategorii 2 i 3. Zapisz konfigurację. I teraz zobacz, co się będzie działo. Chciałem Ci specjalnie to pokazać, że jest parę elementów, które są tutaj wyświetlane. Po pierwsze, to pole się dubluje. Tak? Jak widzisz, pole się zgadza z dodanym elementem. Po drugie, jak widzisz, przechodzimy już na produkt, który jest na stronie głównej. Czym rzecz? W momencie, gdy mamy daną kategorię i jest ona podpięta do rodzaju zawartości, która występuje w Drupalu, nie ma tutaj najmniejszego problemu. Jednak w momencie, gdy dany produkt będziemy filtrować, w tym przypadku biorę sobie produkt numer 2, będę filtrował po kategorii, do której nie dodaliśmy rodzaju zawartości zapisanego w Drupalu. Tutaj chodzi o te elementy produkty, które ja stworzyłem. Zobacz, co się pokaże. Jak pewnie zauważyłeś, w tej chwili jest brak zawartości skwalifikowanej pod tym terminem. Tutaj Drupal pokazuje jakby błąd, który jest nielogiczny, ponieważ elementy, które dodaliśmy, czyli produkty, ale w sklepie, w module Commerce, tak naprawdę znajdują się w kategorii numer 2. Nie ma faktycznie dodanego żadnego elementu z rodzaju zawartości struktury Drupala. To jest taka zagadka, którą na początku trzeba sobie rozwikłać. Oczywiście prostym rozwiązaniem będzie na tą chwilę wykorzystać tylko i wyłącznie kategorie w rodzajach zawartości w tych produktach, które dodaliśmy. Tutaj w zarządzaniu polami mamy oczywiście kategorię. Ja zobaczę, czy ona występuje, jest na pewno. I tylko i wyłącznie z tej kategorii należy korzystać w tym momencie. Oczywiście kurs będzie się rozwijał, będę pokazywał Wam różne możliwości. Ze sklepu, z produktów typu produktów, naklejki, ja na razie usunę sobie nasze kategorie, ich już nie będzie. I w ten sposób uzyskam prostą, prostą formę, czyli każdy produkt, który mam dodany na naszej stronie głównej, on może być kategoryzowany, ale może być kategoryzowany tylko i wyłącznie na podstawie elementów, które zostały dodane z rodzaju zawartości Drupala. Tutaj widzę, że ten produkt nie ma kategorii, więc jeszcze raz je określę.
Zapiszę ustawienia i już teraz wszystko poprawnie na samym dole wygląda. Dodamy sobie jeszcze w międzyczasie kilka innych produktów i będę tutaj pokazywał koncepcję dalszego rozwijania naszego sklepu. Oczywiście będziemy zajmować się już profilami klienta, bo tutaj będzie dość ważna kwestia. Podpowiem Tobie, jak pewne rzeczy dodać, jakich rzeczy nie warto usuwać i co jest bardzo ważne w momencie, gdy będziemy realizować zamówienie pierwsze w sklepie.